Przegrany dzisiaj w słabym stylu mecz z Kotwicą. Wczoraj dziewiętnastoma punktami wygraliście. Pokazaliście naprawdę bardzo dobry basket. Co było przyczyną tak słabej gry?
No myślę, że wczoraj był o wiele lepszy basket w naszym wykonaniu, o wiele lepsza gra. Dzisiaj ten mecz nam zupełnie nie wyszedł. Na początku nie byliśmy chyba do końca skoncentrowani. Przeciwnik nam tam odskoczył na parę punktów. W sumie udało, udało się tam później te straty zniwelować, ale, ale w końcu okazał się lepszy. Do tego popełniliśmy dużo strat, nie, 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 nie graliśmy konsekwentnie tego, tego, co tam sobie założyliśmy. I no, dzisiaj ten mecz wyglądał o wiele gorzej w naszym wykonaniu niż, niż ten wczorajszy.
Przed wami w przyszłym tygodniu spotkanie z Czarnymi Słupsk. Rywal bardzo wymagający. Co, co trzeba poprawić przed tym meczem?
No na pewno co trzeba poprawić, trzeba, trzeba zagrać i wrócić do tej gry, co graliśmy w ostatnich trzech meczach, w których odnosiliśmy zwycięstwo. I, i, i wtedy będzie można nawiązać jakąś walkę z Czarnymi, bo to jest drużyna z, myślę, że z czołówki naszej ligi, z bardzo dobrymi zawodnikami, z bardzo dobrym trenerem, wymagającym trenerem. Dlatego na pewno musimy zagrać tak jak te ostatnie trzy mecze, a nawet może wydaje mi się, że jeszcze lepiej, że, żeby tam w Słupsku na, na ciężkim, ciężkim terenie walczyć o zwycięstwo.